Tuż przed dziewiątą przed świetlicą w Szczepanowie robi się tłoczno. To tutaj bowiem grupa Woje Świętego Stanisława prowadzi historyczne przedszkole.
Walczymy, y, czasami chodzimy na wypady do lasu, robimy bitwy w lesie.
Na zajęcia przychodzi codziennie kilkanaście osób. To nietypowa forma spędzania wolnego czasu i zabijania nudy.
O, Ja bardzo interesuję się historią, a tu mam e, właśnie okazję e, na żywo się z nią zapoznać.
Woje Świętego Stanisława to grupa zapaleńców, którzy przez rekonstrukcję strojów i zasad walki poznają średniowieczną historię oraz życie ówczesnych rycerzy. Swoją wiedzą i doświadczeniem chcą podzielić się z innymi, aby zarazić tą pasją najmłodszych.
Większość z nich lubi komputer, ale lubią też e, taką zabawę e, trochę bardziej aktywną. Część z nich lubi, lubi się bawić w rycerzy, a my im stworzyliśmy po prostu taką okazję.
Strzelanie z łuku, walka na miecze nie tylko poprawia kondycję fizyczną, uczy też dyscypliny i pracy zespołowej.
Dzieci mają zajęty czas, po prostu nie, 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 ma, nie ma chuliganki, nie wariują, tylko uczą się czegoś.
Waleczność, honor, odwaga i poświęcenie to podstawowe zasady z kodeksu średniowiecznych wojów. Obowiązują one też w historycznym przedszkolu.
Poznane tutaj zasady wiele kolegów, koleżanek stosuje w szkole, w pracy, po prostu na co dzień.
Jeśli historyczne przedszkole będzie mieć nadal takie powodzenie, zajęcia będą prowadzone też podczas roku szkolnego.